Yo, Rafi, dla wszystkich, którzy kradną moje utwory, a później wrzucają na YouTubie jako swoje, to dla was, złodzieje.
Why didn't you pay for this beat though? It's a smash hit.
Ja ciągle robię swoje i jakoś tu daję radę. Po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe? Robię rap, bo kocham, a nie tylko lubię. Kradną moje utwory i wrzucają na YouTube. Ciągle robię swoje i jakoś tu daję radę. Po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe? Ja ciągle robię swoje i jakoś daję radę. Po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe? Robię rap, bo kocham, a nie tylko lubię. Kradną moje utwory i wrzucają na YouTube. Ciągle robię swoje i jakoś tu daję radę. Po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe?
Why didn't you pay for this beat though? It's a smash hit.
Ja Boga mam w sercu, w krwi mam wiarę swoje przeszedłem, a patrzą na mnie myślą, że kabaret jak Prometeusz ogień chce ludziom rozdać, niech cierpią to garściami, niech piją aż do dna. Mój zapał jest szczery, a potencjał niewyczerpany. Życie dało mi różne krzyże, no to wziąłem je na bary. Witam się z rana z tłumem podłamanych rodaków, trzeba zawsze jechać do przodu, nawet o pustym baku, mimo choroby choćby pod wiatr do przodu. Idę memo to dla ciebie innym żyć głosem serca uczciwie. Szanuj bliźniego swego, nie oceniaj drugiego człowieka, żyj z innymi w zgodzie, bo nie wiesz, co cię czeka. Wierzę, że za dobre czyny Bóg kiedyś odpłaci hojnie, a głupcy, co robią gnój, niech śpią niespokojnie.
Why didn't you pay for this beat though? It's a smash hit.
Ja ciągle robię swoje i jakoś tu daję radę. Po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe? Robię rap, bo kocham, a nie tylko lubię. Kradną moje utwory i wrzucają na YouTube. Ciągle robię swoje i jakoś tu daję radę. Po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe? Ja ciągle robię swoje i jakoś daję radę. Po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe? Robię rap, bo kocham, a nie tylko lubię. Kradną moje utwory i wrzucają na YouTube. Ciągle robię swoje i jakoś tu daję radę. Po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe? Yo?
Why didn't you pay for this beat though? It's a smash hit.
Ja lubię słuchać rad, choć działam po swojemu, unikam głupców, przysłuchuję się mądremu, nie narzekam, gdy podły los cios mi daje, potrafię trzymać gardę, milczeć, lecz oddaję. Gdy czegoś nie jestem pewien, na ogół sprawdzam drzwi mego domu otwarte, dla biednych mam od dawna. Nie jestem medialnym sprzedawcą, uczuć sprzedawcą, jestem siewcą prawdy i dobrej nowiny dawcą.
Chcę zrobić tego hymn, jak groteską zaśpiewać szczerze w serce skromność to opiewam na Bogu i wierzę, polegam, o to dobrze zadbam, a ci, co są źli, to odsyłam do diabła. Raz, dwa, trzy. Na Bogu wierzę, polegam, o to dobrze zadbam, a do piekła odsyłam tych, co idą drogą diabła.
Why didn't you pay for this beat though?
Ja ciągle robię swoje i jakoś tu daję radę, po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe.
It's a smash hit.
Robię rap, bo kocham, a nie tylko lubię, kradną moje utwory i wrzucają na YouTube. Ja ciągle robię swoje, jakoś daję radę, po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe. Ja ciągle robię swoje i jakoś tu daję radę, po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe. Robię rap, bo kocham, a nie tylko lubię, kradną moje utwory i wrzucają na YouTube. Ciągle robię swoje i jakoś daję radę, po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe. I jeszcze raz refrenik.
Why didn't you pay for this beat though? It's a smash hit.
Właśnie tak. Ja ciągle robię swoje i jakoś daję tu radę, po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe. Robię rap, bo kocham, a nie tylko lubię, kradną moje utwory i wrzucają na YouTube. Ja ciągle robię swoje i jakoś tu daję radę, po co kradliby me utwory, gdyby były takie słabe. No po co? Po co? Yo, to był Rafi Dabas.